Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie ze SZLAWEJ HA SULAM. Lekcja 54. Pracujemy z rozdziałem Mahu Roej Mikne Avram, Veroej Mikne Lot Ba Avoda, co oznacza pasterze drobnego bydła Awrama i pasterze drobnego bydła Lota w duchowej pracy. Kontynuujemy analizę wersetu Story, który mówi, że Ve'Avram kaved meod be mikne ba kesef ve zahav. I Awram bardzo ciężki ze swoim drobnym bydłem, czyli ze swoim nabytkiem, srebrem i złotem. Jesteśmy na stronie 50 SZLAWEJ haSulam, werset 45. Jak on nam powiedział, nasza praca znajduje się na zachodzie, Ma'arav, i jest to Malchut. I to jest miejsce naszej duchowej pracy. I mówi nam Rabasz dalej. I dlatego nazywa się Ma'arav Mikne. Mikne, czyli drobne, małe bydło. Ponieważ jest to istota dobytku, kana, czyli to, co człowiek powinien nabyć, a jest to Malchut Szamaim, Królestwo Niebieskie. Jeśli nie ma u niego tego, czyli Malchut, która nazywa się aspektem wiary, to nie ma u niego niczego. Tutaj te słowa Malchut, która nazywa się aspektem wiary, są podkreślone. Jeżeli nie ma tego, to nie ma u niego niczego. On ma na myśli tą Malchut, która jest podsłodzona biną, czyli Malchut wzniesiona do właściwości oddawania. Dlatego Malchut nazywa się Mikne, nabytek, jak napisano. Awram, bardzo ciężki, ze swoim drobnym bydłem, czyli ze swoim nabytkiem w duchowej pracy. I z powodu tego Mikne nazywa się Malchut i Ma'arav, Zachód. I odtąd zaczynają się wszystkie nabytki świętości, jak powiedziano wyżej.
Jak napisano, początek mądrości, lęk Stwórcy. Reshit Chochma Yirat Hashem. Pierwszy początek mądrości jest wtedy, kiedy człowiek zaczyna bać się Stwórcy. Yirat Hashem jest to Malchut. To zdanie zbudowane jest z dwóch słów. Yirat Hashem. Hashem jest to Hawaja, jest to Zeir Anpin. A Yirat Hashem jest to strach Zeir Anpina. Jak my wiemy, od Malchut idą dinim, sądy. A u Zeir Anpina nie ma dinim. One tam są w ukryciu. W ukryciu także są, ale są one podsłodzone. Jego główna właściwość jest to hasadim, czyli Yirat Hashem jest to żeńska część Zeir Anpina, Malchut Zeir Anpina. I to jest właśnie ten nabytek, jego nukwa. To tak jak w naszym świecie mężczyzna zdobywa majątek, kiedy jest u niego kobieta, żeńska część, kiedy jest komu dać, bo inaczej jemu niepotrzebny jest ten majątek. Żaden majątek nie jest mu potrzebny, jeżeli nie ma tej swojej żeńskiej części, której może ten majątek przekazać, żeby ona z niego zrobiła użytek. I to wszystko także odpowiada duchowemu. W ogóle jest tak, że dający, kimkolwiek by on nie był i na jakimkolwiek poziomie, może coś zdobyć i dać tylko wtedy, kiedy ma kogoś, kto chce otrzymać, bo inaczej komu on da? I mówi dalej Rabasz, i jest to to, co napisano. Srebro ze strony południa i jest to chochma. Ma on tu na myśli prawdziwą, właściwą chochmę z prawej linii, czyli hasadim, które przechodzi w chochmę. Hesed, kiedy podnosi się w gar, to staje się chochmą. A z lewej strony to jest chochma w procesie naszej naprawy. Kiedy my mówimy o chochmie z lewej strony, to jest wtedy, kiedy bina podnosi się w głowę i otrzymuje chochmę biny. Dlatego my zawsze mówimy, że chochma jest z lewej strony. Ale to, o czym jest tutaj mowa, chochma z prawej strony, jest to ta właściwa chochma pełna hasadim. Można powiedzieć, że jest to męska chochma, chochma sama w sobie, bo ta z lewej strony to jest chochma ubrana w światło biny.
To jest chochma w procesie naprawy, którą my również musimy ubrać. Jak powiedzieli mędrcy, ten, kto chce otrzymać mądrość, niech idzie na południe. Czyli niech przechodzi w prawą linię. A sensem tego jest stać się godnym ubrania hasadim, a to jest prawa linia właśnie. I chesed nazywa się ahawa, miłość. Ahawa, miłość. Jest to bardzo ważne słowo. Litery idą w nim w schodzącym porządku. Alef, hej, a potem bet i hej. To słowo, tak samo jak słowo echad, jeden, ma gematrię 13. A jak wiemy, jest 13 właściwości miłosierdzia. Ono wskazuje nam na związek jedności i miłości. Miłość jest tylko wtedy, kiedy jest jedność, a jedność można osiągnąć tylko wtedy, kiedy jest miłość. I dlatego obydwa te słowa mają taką samą gematrię. Gematrię 13. W tych słowach i w tej gematrii ukrytych jest jeszcze bardzo dużo różnych innych informacji. Proszę zauważyć, że słowo ahawa jest w swojej konstrukcji trochę podobne do czteroliterowego imienia Stwórcy. Tutaj mamy Alef, Hej, Bet, Hej, a w imieniu mamy Jud, Hej, Waw, Hej. Jest tutaj jeszcze wiele innych wskazówek. Na przykład, jeżeli przypatrzymy się, w jaki sposób Stwórca stwarzał świat, to widzimy, że On stwarzał świat przez 6 dni, a siódmego dnia odpoczął. 6 dni pracy, 6 dni stwarzania. 6 to jest zawsze Zeir Anpin. Wiemy, że świat to również jest Zon, Zeir Anpin i Malchut. I dokładnie tak samo jest w naszym świecie. Jest 6 dni zwykłych i szabat. 6 dni pracy i odpoczynek, radość, święto. I dokładnie tak samo jest w naszej duchowej pracy, czyli od strony człowieka, od strony stworzenia. Dokładnie tak samo jak Stwórca 6 dni pracował i siódmego dnia odpoczął, Tak samo człowiek powinien 6 dni pracować i siódmego dnia w szabat jest święto, radość i efekt tej pracy. Jeżeli teraz przypatrzymy się temu procesowi, to wtedy mamy 6 dni pracy Stwórcy i szabat oraz 6 dni pracy stworzenia i szabat. Szabat jest wspólny i Stwórcy, i stworzenia. On jest jeden. I w ten sposób wychodzi nam 6 dni pracy od strony Stwórcy, 6 dni pracy od strony stworzenia, to jest 12 i 13 szabat wspólny. I mamy gematrię 13. I tutaj następuje zjednoczenie. I wtedy Stwórca i stworzenie stają się jednością, echad. Również gematria 13. To była taka dodatkowa informacja ode mnie, a teraz posłuchajmy, co mówi dalej Rabasz. I on pragnie dać wpływ dobrem. Jest tutaj słowo lechaszpija, które my zazwyczaj tłumaczymy jako oddawanie, ale bardziej dokładnie oznacza ono wpływanie dobrem. Można też powiedzieć dawanie poprzez emanowanie dobrem. I on, człowiek, pragnie anulować się przed błogosławionym i to nazywa się srebro. Jest to ten stan, kiedy człowiek realizuje swój zamiar anulowania się przed Stwórcą. Nazywa się to srebro, czyli prawa linia, chesed. I jest to aspekt kesufin. Kesufin. Jest to ogromne pragnienie anulowania się przed Stwórcą. Widzimy, że słowo to ma ten sam korzeń co kesef, srebro. Jak napisano w psalmie Dawida, namiętnie pragnęła i tęskniła moja dusza, moja nefesz. Jak widzisz, on mówi, moja nefesz tęskniła i pragnęła. Właśnie nefesz, a nie ruach albo neszama. Dlatego, że właśnie nefesz jest to poziom duszy, która jakby przylega do materialnego, jest tuż nad poziomem materialnym i dlatego jest bardzo bliska, wręcz przyklejona do cielesnego pragnienia otrzymywać. To jest właśnie miejsce jej naprawy i na tym ta naprawa polega.
Dlatego ma on pragnienie, żeby oderwać się od tego, ale jednocześnie pozostawać z ciałem, żeby wypełniać wolę Stwórcy. A południem, mówi dalej Rabasz, nazywa się aspekt prawej strony, aspekt doskonałości, taki, że człowiekowi absolutnie niczego nie potrzeba, a tylko całe jego ogromne pragnienie polega na tym, żeby on mógł namiętnie pragnąć Haszem, a o sobie on nie myśli i tylko na drodze prawej linii można stać się godnym aspektu lewej linii, która nazywa się Bina. I to jest to, co napisano złotem. Bo Awram był także ciężki, jak wiemy, od złota, ze strony lewej linii. A jest to Bina. On sam był, jak wiemy, Hesed. Ale on pracował także w lewej linii i dlatego był także ciężki od złota. Złoto to jest gwura, która staje się biną. Aspekt złota jest w tym, jak napisano, z północy przyjdzie złoto. Mamy tutaj bardzo mocne rzeczy, wyjaśnia to także Zohar. Właśnie z północy przyjdzie złoto. Wszystkie prześladowania narodu Izraela były z powodu tego, że była lewa linia, ale nie było prawej linii, nie było hasadim. Cały sens grzechu Izraela był w tym, że oni przyczepili się do lewej linii, podczas gdy to nie jest ich linia, jest to linia narodów świata. Poprzez grzechy Izraela pozostała u nich lewa linia bez prawej, bez hasadim. I dlatego oni oddzielili się od Stwórcy, są rozproszeni i nie ma u nich zbawienia. Rzecz w tym, że lewa linia powinna dać złoto w ten sposób, że lewa linia powinna wchłonąć w siebie prawą linię, hasadim, i wtedy lewa linia staje się dającą, może dawać, a to doprowadza do zbawienia. Nie zapominajmy też o tym, że Kabała mówi przede wszystkim o jednym człowieku. I to wszystko, o czym mówi, jest w każdym z nas. I mówi Rabasz, aspekt złota to jest bina, która powraca, żeby stać się chochmą.
Bina staje się chochmą, kiedy podnosi się w Arich Anpin. Jest to chochma biny, ale to jest wystarczające dla naprawy. Dlaczego ona musi się podnieść? Kiedy bina jest na swoim miejscu, to wtedy ona jest z lewej strony, a z prawej strony od niej jest chochma. Kiedy bina opuszcza się, to wtedy mamy z lewej strony gwurę, a z prawej chesed. I wtedy jest u niej spór z prawą linią. A kiedy ona podnosi się z powodu man, od dusz, od sprawiedliwych, które podnoszą duszę, to ona podnosi się w lewej linii. Zawsze to jest w lewej linii i wtedy otrzymuje ona chochmę. Jest to co prawda tylko chochma od biny, ale już chochma i to jest właśnie złoto. Inaczej mówiąc, ja tutaj dodam od siebie, jeśli bina jest na swoim miejscu, w czystych właściwościach biny, tak jak jest w Abaweima, to wtedy bina ma w sobie światło chochmy, które ubrane jest w jej światło hasadim, czyli w jej właściwości oddawania. Ona jest napełniona tą chochmą. Tak więc można powiedzieć, że ona sama jest w tej sytuacji chochmą. I dlatego jeśli gwura wznosi się w lewej linii, to staje się tą biną na swoim poziomie, czyli jak to określił Rabasz, bina powraca i staje się chochmą. I tak samo napisano. Ze skromnością jest chochma. Czyli chochma powinna być ubrana w ubranie hasadim, które nazywa się skromność, tak, że ona ubiera się w hasadim i nie jest widoczna bez ubrania w hasadim. Tak samo jak my ubieramy się, żeby nakryć swoją nagość i to jest skromność. Tak samo tutaj chochma, mądrość, bez hasadim jest naga i musi się ubrać w hasadim. I wtedy chochma jest wraz ze skromnością. Dlatego też mówi się, że kobieta powinna zakrywać włosy, włosy to głowa parcufa, i wtedy ona otrzymuje hasadim i powinna zakrywać swoje ręce, a to są hesed i gwura, ciało, czyli tiferet, necach i chod, czyli biodra i nogi, wszystkie części, gdzie przejawia się nagość, którą trzeba zakrywać. Tym sposobem ona jest skromna, ubiera się w hasadim. Cały sens jest w tym, że naprawa nukwy, aspektu żeńskiego, jest to ubranie się w hasadim, zasłonięcie tej nagiej chochmy.
Rzecz jest w tym, mówi dalej Rabasz, że chochma, jak wiadomo, ubiera się w kelim de Kabbala, czyli w naczynia otrzymywania, pod parsą. Zawsze pamiętaj, że ponad parsą są naczynia oddawania, tam jest hasadim, a pod parsą są naczynia otrzymywania i tam ubiera się chochma. Tym naczyniom potrzebna jest chochma. I dlatego potrzebna jest jej ochrona, żeby kelim otrzymywania były zawsze dla oddawania. Dlatego, że człowiek posługuje się kelim otrzymywania, potrzebna jest mu ochrona. A człowiek musi posługiwać się tymi kelim, bo Stwórcy trzeba służyć i kelim oddawania, i otrzymywania. W pełni, wszystkim. Można powiedzieć dwoma sercami. Dlatego niezbędnym jest przyciągnąć hasadim, które jest światłem świecącym w kelim oddawania i tym samym ochrania się światło chochmy, żeby ona mogła świecić w kelim z zamiarem oddawania. Ja mam nadzieję, że u was jest już to odczucie, co to takiego jest i jak wzbudzić w sobie hasadim, które świeci w kelim otrzymywania. Wszystko, co tutaj czytamy, trzeba starać się doświadczać na sobie. Rozmowa jest tutaj o niczym innym jak o jednej duszy. Wszystko, czego się uczymy, powinno być dla ciebie tematem medytacji, żebyś odczuł wszystko, co on mówi. Trzeba doświadczyć na sobie, co to jest ta skromność, o której on mówi i jak w sobie wzbudzić tą skromność, która daje nam zbawienie i wiedzie do celu. I na tym dzisiaj zakończymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie.